Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe T V. Ja jestem Alan, jest ze mną Michał.
Dzień dobry.
I dzisiaj, drodzy Państwo, pierwsze oficjalne reakcje sezonu, bo te z satelitów to takie, to nie były prawdziwe reakcje.
No i mnie tam nie było, no.
A teraz, no cię tam nie było, a teraz za dokładnie trzy minuty, a dokładnie jakoś dwie i pół minuty dowiemy się, jakie będą nominacje do Złotych Globów. I no, jest stresik trochę. Wiadomo, że globy trochę mniej znaczą, ale no, jak ja widzę po prostu na telewizji.
Ale dla ciebie znaczą. Dla twojego serca.
Tak, no. Da, tak, no oczywiście dla prognostyka to jest drugi najważniejszy dzień w roku. No, są Oscary, potem są Globy i żadne Critics' Choice mi tej zabawy nie zastąpią w przewidywanie Globów.
Znaczy no ja to, ja to Bafty wolę akurat, ale...
Ja Bafty wolałem, dopóki nie było tego jury wybitnego.
Ale teraz jest śmieszniej z nimi przynajmniej. Jakby...
No jest, no to jest dobry mem, no, nie da się ukryć. No teraz będziemy wiedzieć, jak typować. Kto najgłupszy, to na pierwsze miejsce. A potem... <laughs> No, przepraszam bardzo. Alfred Woodard. Ja ci powiem tyle i to starczy. Po prostu
Ty myślisz, że ja pamiętam, co tam było w ogóle jeszcze?
ja tylko pamiętam, że był Alfred Woodard, że był dzieciak z Minari i że nas jeszcze dobił Clark Peter za Da Five Bloods. To pamiętam, że te trzy osoby były wtedy. I że Barry Keoghan nam się udał.
A...
To jeszcze pamiętam, bo się głowiliśmy nad tym pół roku, czy go tam wstawić, czy nie wstawić, a tu udało się, więc chociaż tyle.
Maid,
<laughs> Coś ciężko mu to idzie.
Kate Winslet,
No zjarany pewnie, no. Zjarał się, żeby zapomniał, że to Złote Globy, żeby go nie skancelowali.
E, dyrektor!
O, o, Best Director!
Kenneth Branagh,
<laughs> Brawo, udało mi się.
Jane Campion.
Power of the Dog,
Dobra.
Maggie Gyllenhaal,
Co?
Spielberg, West
Dobrze.
I Villeneuve.
Kurde, będzie Colman w aktorze!
I będzie ten, czy, czy będzie też w dramacie? No pewnie będzie, na piąty slot.
Melissa!
Musical, Marion Cotillard,
Co? Co?
Alana Island, Licorice Pizza, Jennifer Lawrence, Don't Look Up, Stone, Cruella,
I Zegler.
Zegler, West Side.
Jak to jest Cotillard?
Marion Czyli będzie Driver na piąty slot przecież. W aktorze.
Best Performance Actor in a Motion Picture, Drama.
No.
Mahershala Ali.
Bardem, Benedict
Nie! Nie ma Coopera.
Cumberbatch, The Power of the Dog,
Nie ma Coopera.
Will Smith, King Richard,
I Washington.
Jest! Nie ma Melisy, kurde!
Tragedy and
Skąd najgorszy element Annette?
Ale się Nightmare Alley wywalił.
Jest najgorszy element Annette nominowany i
Best Television Series,
No,
się założę z tobą, że to jest jedyna nominacja dla Annette w tym. Ja jestem przekonany.
B, nie no, nie no, musi być Driver, no. Będzie Driver na pewno.
Nie musi. Nie musi. Dlaczego nie ma Melisy? Dlaczego, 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 dlaczego? Dlaczego, dlaczego? In the Heights, a był Ramo? Nie, bo nie było aktora w komedii.
Nie było jeszcze.
Ale jest Cruella. Mówiłem ci, że Cruella będzie.
Best Performance by an Actress in a Television Series,
Bo, ale Mirelle...
Myliłeś, myliłeś.
Uzo Aduba, In Treatment, Jennifer Aniston, The Martian Son,
Jak to się stało, że Marion Cotillard ma nominację? Przecież to, to, to nie jest, to nie jest jakaś nawet bardzo dobra rola.
Christine Baranski,
No. Ale jest Jennifer Lawrence.
Mhm.
Elizabeth
Jest Jennifer Lawrence.
Handmaid's Tale,
Ojejku.
Michaela,
Mahershala Ali, no, no nie.
No musieli czarnego dać, no.
Ale
Best Performance, Series,
Kolejnego.
znowu television, co mi to television?
Anthology Series,
No, ale nie, no powiem ci, że no mówiłem ci, że spuszczą na nas bomby, że po prostu będzie pięć kategorii, bum, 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 bum.
television.
Ale za tą Cotillard to mega szacun. Znaczy, no, zgadzam się, to jest słaby punkt filmu.
Nieprawda.
Ale no, że Annette wyróżnili, no błagam.
Ale no ja nie mam Melisy, no.
No i no, no.
Halston.
Komu Melissa, jak jest Cotillard?
Melisa, ja cię dalej kocham. Słuchaj, dalej jesteś wspaniała. O!
Best Performance by an actor in a motion picture, musical, or comedy.
Uwaga.
Leonardo DiCaprio, Don't Look Up.
Dobrze.
Okej.
Dinklage, Serrano,
Mhm.
I teraz będzie Driver.
Andrew Garfield,
Nie ma drivera.
Nie ma co!
Oczywiście, że nie ma drivera.
Boom, Cooper Hoffman, Licorice Pizza, Anthony Ramos, In the Heights.
I Ramos.
No nie, no i jakim jesteście idiotami po prostu. Zaraz powiem dlaczego.
Best performance by an actor in a supporting role in any motion picture.
O! O!
Ben Affleck, Ben Affleck.
No i mówiłem, kurwa, no.
Za co?
Sorry, Ben Affleck, The Tender Bar, Jamie
No to Tender Part, tak? Czy nie? No. No jest tak globowa.
Jest Dornan.
Karan, no, Karen
<laughs>
Walker,
Nie ma De Jesusa.
Troy Kotsur,
Jest! Jest! Jest!
Jest!
Jest! Jest!
McPhee,
Jest! Nie ma Leto! Nie ma Leto! Nie ma Leto!
Don't look up!
motion picture.
Alexander Desplat, The French Dispatch.
Nie! Nie!
Germaine Franco, Encanto.
Co?
MK...
The Power of the Dog.
Nie ma Don't Look Up.
Alberto Iglesias,
No.
Mat, mat, matki!
Parallel Mother.
Matki!
Mówiłem, że Parallel Mothers będzie się liczyć gdzieś.
Dune.
Dlaczego nie ma Don't Look Up w takiej kategorii?
<laughs> No ma Lawrence przecież.
Pass it off to co-host Ellen.
I DiCaprio. Dlaczego jest Cotillard, a nie ma Drivera?
Cody, Cody, Cody wygrywa Oscara.
Dlaczego jest Ramos, a nie ma Melisy? A nawet idzie po Best Picture, czy nie?
Television. Don't Impeachment, American Crime Story.
Zamiast Don't Look Up? Poważne pytanie.
Name
Nie no, bo Drivera nie ma. Będzie Don't Look Up.
Role.
Ale Don't Look Up nawet na Globach nie jest tak mocne.
Best performance by an actor by an actor in a supporting role on television.
Kurde. I nie ma De Jesusa.
No.
The Morning Show. Kieran Culkin, Mark Duplass,
Ale sraka jest, ja nie mogę. Globy, globy, ja was...
Ale skoro, skoro jest Kocu, no to może będzie Koda w dramacie.
Może będzie Koda, tak, ale był Bardem.
No był.
Motion Picture, Musical
O!
O.
Cyrano, Don't Look Up,
Kurwa!
A.
Licorice Pizza, Tick Tick Boom, West
Nie ma In the Heights!
Nie ma In the Heights. Nie ma In the Heights.
Best Performance by an Actress in a Supporting Role in a Motion Picture.
Mamusia! Mamusia.
Caitriona Balfe, Cast,
Mamusia.
Pięknie.
Ariana DeBose, West Side, Kirsten Dunst, The Power of the Dog,
Strip.
A!
Aunjanue Ellis, King Richard, Ruth Negga.
I kto? Co? Równego! Nie ma Streep!
Równego idzie po Oscara, znaczy po namkę.
There you go.
Kurwa, naleśnika na mordzie muszę robić.
Picture non-English language.
Kurwa.
Compartment Number Six,
Finlandia!
The Hand of God, A Hero, Parallel Mothers.
Co?
Coś ominę, coś, czegoś nie usłyszałem.
Nie ma Queera i Titan.
Picture.
Poczekaj.
Paul Thomas Anderson, Licorice Pizza, Kenneth Branagh, Belfast, Jane Campion, The Power of the Dog, Adam McKay, Don't Look Up, Aaron Sorkin, Being the Ricardos.
Jest! Jest! Jest!
Bo to co, to co w dramacie będzie?
Best Performance Picture Drama.
Uwaga, Colman!
No tutaj tak.
The Eyes of Tammy Faye,
Jest, dobrze.
Jest Colman!
Lost Daughter, Nicole
Kto wypada?
Stewart?
Kidman,
Po Stewart.
Gagi nie ma.
Jest!
Nie.
Kristen Stewart,
Jest Lady Gaga!
To czekaj. No wypadła.
Poczekaj. Drama.
Belfast, Coda, Dune,
Belfast. Koda!
Jest!
King Richard, The Power of the Dog.
Jest Koda!
Jest!
Jest Koda! Jest Koda! Jest Koda!
The
Jest!
Chyba wszystko?
Chyba tak. Nie, piosenka jeszcze.
Piosenka jeszcze i animacja.
Co było w nieanglojęzycznym? Bo nie usłyszałem jednego.
Drive My Car, Compartment.
Było Drive My Car? Jest! Było Drive My Car!
Tak, było, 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 było.
Jest! Jest! Drive My Car! Jest!
Jest!
Best Performance by an Actress in Supporting
Jest!
Ale że Leto nie było.
Jennifer Bulley,
Supporting.
Dlaczego w ogóle to za Little Things nie było go za House of Gucci? To jeszcze Gaga jest w House of Gucci.
Sarah Snook,
Okej, dobra, czekaj.
Hudson nie było.
Piosenka.
Five, King Richard, Dos Oruguitas, Encanto, Down to Joy, Belfast, Here I Am, Singing My Way Home, Respect, No Time
Mhm. Jest.
Co?
to
Just Look Up nie ma!
Nie ma no, nie ma grande.
Nie jest Ariana Grande!
Best Motion Picture Animated, Encanto,
Nie ma Belle!
Luca,
Jest film, co kurwa?
Raya and the Last Dragon.
Co było? Bo ja nie usłyszałem.
My Sunny co?
Co?
Thank you again for and congratulations
Co? Jeszcze raz powiedz, co było?
My Sunny coś było, nie mam pojęcia.
to Snoop Dogg. We look forward to recognizing
Kurwa, gdzie jest Belle? Gdzie jest najlepszy film? Dlaczego nie ma Belle? Dlaczego nie ma Belle? I dlaczego Oscar eksperci mnie okłamali, że jest eligible?
O!
Tu jest Raya, jest Luca, Encanto. Dlaczego są trzy Disneye i nie ma Belle?
Czekaj, by, czekaj, był Luka?
Nie ma Belle! No chyba był.
Czekaj, ja to mogę cofnąć przecież.
Cofnij, no.
Dobra, słuchamy. Encanto, Flee, Luca. Co? My Sunny Mad? Co to jest?
Czekaj, nie, nie, nie pomagasz mi. Wiem, że jest Ron Usterka, że jest Sing dwa, ale nie wiem, o czym ty mówisz.
No ja nie wiem, co ona mówi.
<laughs>
My Sunny Mad. O, jest coś takiego.
Co to jest?
Co? To jest coś z Czech. O uchodźcach? O Afganistanie. Że jakaś dziewczyna z Czech zakochuje się w afgańskim uchodźcy.
I nie ma Belle! Nie ma Belle!
I nie ma Mikelu.
Nie ma Belle! Nie ma Belle!
Nie ma Mikelu.
Michał, jakie wrażenia masz? Ja mam mieszane. Znaczy mam...
Ja mam mega, mega pozytywne wrażenia. Bardzo mi się podoba.
Znaczy mi się... Ja mam na pewno pozytywne, ale wiadomo dlaczego mam pe- pewny problem z jedną kategorią, ale tylko z jedną. Poza tym, to powiem,
Że jest Drive My Car i Finlandia w International. Że nie ma Leto, a jest Cody.
no to Nie rozumiem tu plusu, to jest na gorsze zamiana.
No, dziękuję, już możesz się zamknąć. Dziękujemy panu.
Czokolato, cioko... Cody to nie jest czokolato, to jest shit. To jest shit.
Cody to jest moje czekolada.
Shit. A moje czokolato się nie dostało, bo Cotillard przyszła.
<laughs>
Jedna Melisa.
Czyli Hudson nie ma, czyli, czyli nam Hudson wypada z Oscarów za Holland.
Nie ma Hudson, ale jest jej piosenka. To jest ciekawa zależność.
To jest ciekawe, to jest ciekawe.
I zamiast jakiej piosenki? Zamiast Just Look Up, co jest...
No i bardzo dobrze, bo to jest zła piosenka, to jest...
To jest bardzo dobra piosenka, ale to jest po, posrane, bo przecież oni mają parcie na gwiazdy. I dlaczego nie ma Ariany Grande nominowanej? To jest posrane. <laughs> Jest strasznie dziwne. Ja muszę zacząć naleśniki robić, no.
<laughs>
Jakie globy, no nie mogę. Ale no ten Mahershala Ali, to wiesz, ludzie go typowali tam ogólnie w miarę. I ja myślałem, że tak, no tak mo- może, ale tak nie bardzo. I no, oczywiście, że jest. Oczywiście, że jest. Dobrze, że tego Jokeja nie było, bo bałem się trochę Jokeja.
Ale no z tą animacją to wyjechali. To ma mniej niż... Nie, to, to ma mniej niż dwieście ocen na Letterboxdzie. Skąd ten film wytrzasnęli w ogóle?
Korupcja w globach dalej istnieje. Tylko jej nie widzimy, teraz Czesi z niej korzystają.
<laughs>
<clears throat>
Ten gościu na plakacie tego filmu to wygląda totalnie jak gościu z Flee. Ja nie wiem, to jest jakieś... Przecież Flee też jest...
Weź mi wy...
Czekaj, czy Flee jest o Afganistanie też? No tak. Kurwa, do dwa Afganistany się dostały. <laughs> I za dużo ich.
Jak ten film się nazywa? Co mam wpisać?
My Sunny Mad. Wysłać ci?
Nie wiem, jak on to wpisać.
Napisz... Napiszesz moje słońce Mad. No.
My son... Jest! A My Sunny Matt! Aha.
Bo Mad to jest chyba to imię, nie?
<laughs> Faktycznie to jest jakieś o uchodźcach.
<laughs> No tak, no.
Globy kochają cho- Ale mówili coś o imigrantach na początku. <laughs> Co jest, co jest na rzeczy? Dobra, pytanie, które musimy sobie zadać wszyscy teraz. Dwa pytania dokładnie mi się kłębią się po głowie.
Kto lepiej typował z nas?
Nie, to czy to, to w takim razie trzecie. Pierwsze, czy Ali to jest wymysł globów, czy to może iść dalej?
Nie, no do Oscarów na pewno nie, jak jest taka konkurencja.
Do S A G.
Przecież, przecież trzech kandydatów Oscarowych jest w musicalu, no to...
No dobra, masz rację. Ale Cooper, jak go nie będzie na Critics' Choice, to na razie.
Nie, Cooper nie, Cooper, Cooper na razie. No generalnie Nightmare Alley trochę teraz umarło bardzo.
Bo to dostało zero nominacji.
Yy, no i...
Tak? Zero było. Nigdzie nie.
No tak, nigdzie nie było.
Pytanie drugie. Kotsur czy Cody po Oscara?
Cody według mnie. Bo Cody zgarnia wszystkie nagrody krytyków i ja nie widzę tego Kotsura.
Według mnie Kotsur.
Skoro Paul Raci na przykład nie wygrał, to czemu Kotsur miałby wygrać? To są bardzo porównywalne role.
Bo Kotsur ma rolę bardziej pod normalnych ludzi, takich jak ja. A Raci był dla krytyków. Raci był jak Cody.
Trochę tak.
A Kotsur to jest rola komediowa bardziej, ale ma też moment oscarowy bardzo mocny, chyba najmocniejszy w tym sezonie z tych aktorów wszystkich drugoplanowych. Plus Cody też jest młody i jak wiemy, Oscary niechętnie w ogóle nominują młodych, a to dopiero przyznają im Oscary. Plus Kotsur jest głuchoniemy i jeżeli daliby mu Oscara, to byłby to drugi głuchoniemy aktor, który wygrał Oscara i no, sporo pozytywnego P R-u by to Akademii przyniosło. Plus Coda, Best Picture Contender w tym momencie. No jak tego ktoś nie typuje, no to sorry.
No tak, no.
Ricardus trochę zdechł, bo Ricardus ma tylko aktorskie i scenariusz.
No i Iza miała rację.
No i miała rację.
Pozdrawiamy.
Nie widzieliśmy tego na początku, ale gratulujemy.
No tak samo jak rok temu z Minari też mówiliśmy, że nie ma szans, a Iza od początku, że, no, że będzie. I było.
Bo Iza jest bardzo mądrym człowiekiem.
No tak, no.
Trzeba to przyznać.
No i no Ruth Negga to jest mega, mega szacun dla Globów.
Mm. Tak, to prawda. Tylko czemu Gyllenhaal jest w reżyserii?
Bo chcieli dać drugą kobietę?
To nie daliby Rebecca Hall?
Hmm. Nie no, bo jednak The Lost Daughter lubią bardziej, skoro dali Colman też do aktorki.
No, no ale...
I The Lost Daughter jednak zbiera więcej nagród niż Passing jako film. Tak jak zmiotło Gotham.
No, no teoretycznie tak. No masz rację. Ale nie, no to był chyba remis, tak? Chyba Lost Daughter i Passing miał tyle samo. Czy teraz...
No ale nie, nie, Lost Daughter wygrało film, reżyserię, scenariusz.
Aha, no to może po prostu mi się posrało z nominacjami.
No.
W każdym razie według mnie Ruth Negga to jest teraz mocne piąte miejsce po nominacji Oscarową.
No tak, bo ja muszę Blanc wywalić.
Bo Critics' Choice to ona na pewno dostanie nominację. To sto procent.
No to wiadomo.
No, czyli zamiast Streep, czyli Streep umarła. Musimy... Leto jest
No ciekawe co z Leto, bo według, czy jakby no spodziewaliśmy, że tutaj będzie Lokiem i że wygra nawet.
na progu.
Tak, to było moje pierwsze miejsce.
No ja myślałem, że on wygra.
No. Czyli Leto bardziej jednak po Złotą Malinę. Tak jak powinien.
Mhm, chyba tak. Chyba tak.
Czyli wstawiamy Negę do Oscara, to po pierwsze.
No z Come On, Come On to poczekam do Critics' Choice, ale Coda na pewno się przesuwa wyżej.
A Tick Tick Boom nie masz takiego wsparcia, jak myśleliśmy, że będzie miało od Globu.
Wstawię... No to prawda, ale i tak wstawię Tick Tick Boom, bo miałem Nightmare Alley.
No Nightmare Alley to out robi od razu.
W dyrektorze się nic nie zmienia.
Dyrektorzy. No w scenariuszu też przecież Adam McKay był, więc Don't Look Up zostaje.
W scenariuszu była piątka, którą typowaliśmy obaj, tak?
Ja nie typowałem Power of the Dog.
A, to ty Power of the Dog. No właśnie, Power of the Dog mi się spodobało dużo bardziej niż myśleliśmy, bo nie, bo nie,
No Power of the Dog wygra dramat.
nie no, Belfast wygrał.
No nie wiem, skoro Cody i Dust dostali nominację, to powinno wygrać.
No, ale obaj faceci z Belfastu dostali nominację.
Przewidywaliśmy to.
No wiem i tak samo przewidywałem, że Belfast wygra i nadal będę przewidywał, bo dostał wszystko, co miał. Wszystko, co miał dostać. I piosenkę też dostał.
Mhm. A Duna? No Duna nie wygra.
No nie, no Duna nie.
I tak to jest w tym sezonie. No powiem ci, że Globy były bardzo interesujące w tym roku.
No tak, bardzo fajne. Podobało mi się.
Poza tym, że wiadomo, że ja jestem na punkcie Don't Look Up i Melisy, to poza tym to jest wszystko pięknie według mnie. Nie ma, nie ma tu żadnego złego filmu, poza Power of the Dog, no, no to wiadomo, no to to musiało być, tak? Nie masz...
Według mnie Power of the Dog jest okej. Jakby im, im więcej, jakby im dalej od seansu, tym bardziej, jakby tym mniej go nie lubię.
Ja tym bardziej tylko.
Jest okej.
Ja na odwrót.
Sądzę, że gdybym zrewatchował, to bym podniósł na sześć.
No ja myślę, że bym zmniejszył na jakieś trzy dwa, więc nie chcę.
Ale... <laughs>
Mm. Ale no King, King Richard był w King Richarda nie było w scenariuszu, nie? Bo ja to miałem z Power of the Dog.
Nie, nie było, nie było. Czyli King Richard tak neutralnie.
Nie no, King Richard dostał dwie aktorskie i film.
No tak, no czyli tak jak miał dostać, no.
No teoretycznie tak, no.
Czyli, że jakby lubią, ale nie, nie kochają.
Tak samo jak Don't Look Up, które dostało aktorów i scenariusz. Czyli trzy nominacje, czyli nie jest źle. To jest i tak więcej niż Tick Tick Boom, więcej niż In the Heights i chyba jedno, i tyle samo co West Side Story, czy nie, West Side Story tylko dwa, nie trzy, bo The Bosse, um, Zegler i, a, i komedia, czyli cztery, no dobra.
Zegler, Spielberg i film.
No, czyli West Side Story y, nie było w stanie przenieść Moreno, ani żadnego aktora na drugi plan.
No.
Czyli West Side Story nie jest aż takie mocne, jak się wszystkim wydawało y, na Globach. I jest Emma Stone, jestem zadowolony bardzo z tego, bo byłem tego dosyć pewny, a ty tak. Podszedłeś tak do tego, że no, no, I się trochę bałem.
No podstawowo tego, że skoro tak, ty tak mówisz, a to oglądałeś, no to niech będzie.
No, dlatego się cieszę, że to się stało, bo to też jest trochę sygnał, że oglądają ludzie Cruellę i że wygra kostiumy, a bardzo tego wszyscy chcemy, więc fajnie. No i tylko ta animacja rozczarowała, no bo jeżeli Belle tu nie ma, to trzeba ją zaraz Oscar. No może nie tak zaraz, bo, no bo to jednak było to czeskie, tak? No to się nie powtórzy na Oscarach, plus raczej nie będzie trzech Disney, ale Mirai zaczęło swój rajd po Oscara na Globach, bo było Mirai na Globach i potem się ludzie kłócili, czy Mirai, czy Grinch. I Mirai ostatecznie doszło do Oscarów, tak? A Belle się tu nie pojawiło. Więc zobaczymy.
Ale to chyba, to chyba potwierdza, że Encanto powinno wygrać, bo takim drugim miejscem byli, bo Mitchellowie byli, no właśnie.
Bo muzyka i piosenka. Muzyka! Oni nom... Poczekaj, oni nomin... Czy oni zesnabowali Mitchellów?
No tak, no mówiłem ci, że no, no tak, no nie ma Mitchellów.
To miało wygrać na Globach! To miało wygrać na Globach! Ja tego nie skojarzyłem. I to za czeski... Czeską animację o imigrantach.
No.
Wow. Wow, nie no to... No to powiem ci, że jest ciekawie bardzo.
Mitchellowie mogą wygrać Critics' Choice, o ile Flee nie wygra.
Wygrają. O, o ile Encanto też nie wygra. Encanto ma super oceny krytyki.
Myślę, no zależy, czy Critics' Choice będzie chciało podejmować swoje wybory, czy będą chcieli przewidywać Oscary. <laughs> Jakby to.
No właśnie nie wiem, bo oni mogą próbować na przykład, jak nie ma Globów, to zacząć robić coś swojego, żeby Oscary za nimi podążały może i wtedy będą chcieli może nagrodzić Flee faktycznie. Ale nie wiem, zobaczymy, jak to wypadnie. W każdym razie, no, <clears throat> Ben Affleck, Tender Bar.
No to mówiliśmy, że taka globowa nominacja.
Czy to się powtórzy na Critics' Choice? Według mnie tak. Ponieważ Ben Affleck dostał nominację rok temu za koszykówkę, jak way back.
Ale to właśnie tak działa, że skoro miał rok temu za coś z dupy, to w tym już nie będzie miał. Tak samo jak Leto miał rok temu nominację z dupy, to w tym mu już nie dali, bo stwierdzili, że no rok temu miał. Tak samo jak Pemberton dostał nominację z dupy za Motherless Brooklyn i potem rok temu już nie dostał za Chicago.
Ale to nie jest z dupy. Mamy jakiś pattern nowy. Jak ktoś dostaje z dupy, to potem snaba dostaje.
No to jest mój pattern, no.
Może i dobry. Hmm.
Yy, a no wiesz, no jest jeszcze Bernthal przecież.
Nie było go, właśnie.
No wiem, no właśnie. No nie sądzę, żeby mu to...
No to czyli King Richard jednak trochę mniej dostał niż oczekiwaliśmy.
No tak, no. Także no zobaczymy, czy Bernthal będzie na Critics' Choice. Chociaż tak się może doczłapać z, z samym S A G do Oscara.
No, oczywiście, że tak.
I nie ma znowu Marka Rylance'a. Globy go nie lubią, bo on nie wygrał Globa za Most Szpiegów, a potem przecież od Globów się zaczął, zaczął spadek Rylance'a do Oscara i ostatecznie nie dostał żadnej nominacji nigdzie.
No.
Więc no nie lubią go bardzo. Niestety. Ale tak mi się, że ta nominacja dla Ruth Negga. Super, super.
Coś pięknego.
Tak, jeszcze Passing nie dostanie z jedną nominację i w sumie może być taki ciekawy wysyp filmów niezależnych na, Glo- na Oscarach, bo The Lost Daughter, bo Passing, bo Coda.
No skoro Passing ma już aktorkę drugoplanową, to się może doczłapać do scenariusza adaptowanego.
Może, tak, spokojnie. No także jest fajnie. Jest sezon się zaczął ciekawy, powiem ci tak. A za parę godzin, ze dwie i pół, następna przejażdżka rollercoasterem.
No to już raczej tak fajnie nie będzie, bo będzie też mniej poważnie jak będą. Będzie po osiem nominacji.
No ja się nie przejmuję w ogóle Critics'u. Znaczy no jak kogoś nie będzie, to może się wydrę, ale
No jak kogoś zesnobują, no. A to ciekawe w takim razie, czy na przykład Leto będzie.
no jak to nie będzie na Critics' Choice, to
I to wypadł. Ja sądzę, że wtedy już wypadł.
ja bym poczekał do S A G. Dałbym go na piąte, ale poczekałbym do S A G. I tak na Cody'ego mam strasznie słaby kurs, więc mi to dużej różnicy nie robi. A na Leto mam jeszcze jakiś tam przyzwoity, bo go dałem dawno temu. Więc poczekam jeszcze z tym. Chociaż wiesz, na Gold Derby te kursy w y, tej kategorii to są z dupy strasznie, no bo tam dalej chyba Jenkins jest w top trzy, więc...
No już teraz nie, już wypadł, już jest szósty w tym momencie.
A powinien być po sto na jeden.
No tak, no. No tutaj na miejsce Leto się czai i Bradley Cooper, i Dornan. Także
Ale Cooper mi ominął pierwszą nominację w sezonie.
no tutaj tak, ale na Critics' Choice sądzę, że powinien być.
Powinien, powinien jak, jak pizza idzie po zwycięstwo.
No bo Licorice Pizza to jednak nie jest film pod globy. Tak jak się spodziewaliśmy, że P T A nie będzie miał reżyserii, no i nie ma.
No niby nie. Ale ma scenariusz.
No tego się spodziewaliśmy akurat.
No tak, bo w reżyserii było, poczekaj, bo ja muszę to jeszcze, bo ja przecież nie znam tego na pamięć dokładnie. No była Campion, był Branagh, był Villeneuve, Gyllenhaal i...
No było moje i Spielberg.
A jest film, no tak, czyli nie było P T A.
No czyli nasze top cztery. No.
Dobra, no i dobrze, i fajnie. No ta muzyka mnie trochę zniesmaczyła. Bo...
No, czyli Spencer im się nie podoba.
No, ale Stewart była.
No była, no musiała być. Już miałem nadzieję, że jej nie
Nie musiała być, nie musiała być. Ja bym spokojnie zobaczył Hudson i brak Stewart.
Tylko ja nie rozumiem, czego, czemu Drivera nie ma.
No według mnie brak...
Ja po prostu ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, że ktoś obejrzał Annette i stwierdził, hmm, Driver nie, Helberg nie, Cotillard super, super. A film, film też nie, chujowy, ale Cotillard super.
To jeszcze gdyby była... To jeszcze gdyby, gdyby była jakaś konkurencja w aktorze, nie? Ale jak Cooper Hoffman dostał,
Nie było właśnie.
no,
Przypominamy, że Driver to jest najlepsza rola sezonu. Tak, tak, takim...
no właśnie.
No smutne to jest trochę. Nie wiem, może oni uznali, że musical to trzeba nominować kogoś, kto umie śpiewać, a Driver to tak... Mm. Ale no to jest najlepsza rola sezonu.
Ale i tak mega, mega fajne, że Annette gdzieś się pojawiła w tym sezonie.
Prawda, tak, no wiesz, każda nominacja dla tego arcydzieła jest w teorii bardzo pocieszająca. Oczywiście nie dla mnie, bo trochę w nie tej kategorii trafiło, nie na to miejsce i boli mnie serce trochę, ale no z drugiej strony jak sobie pomyślę, że na to miejsce mógł przyjść Cyrano, to no to tylko w połowie boli mnie serce. Tak trochę. <laughs> Nie, nie aż tak bardzo.